Such
Dzień dobry Państwu, właśnie otwieramy paczkę, która przyszła z firmy Starpack z Olsztyna. Jest to paczka promocyjna, która w ramach promocji i testu ma być wykorzystana w naszym gospodarstwie. Zobaczmy, co nam przysłali. Jak widzimy, w paczce została nam przysłana folia do owijania sianokiszonki. Został także przysłany stretch. Na osłodę przysłano nam krówki, które podejrzewam są bardzo dobre. Jest też jakiś list. Zobaczymy za chwilę co. Piękny kalendarz na dwa tysiące dwudziesty rok. No i zobaczmy, co jest w naszym liście. A propos naszego listu. Witaj, trzymasz w rękach produkt, z którego jesteśmy wyjątkowo dumni. Nasza folia do sianokiszonki marki AGROSTAR jest znana nie tylko w Polsce, ale, ale i poza jej granicami. Jest to biała, pięciowarstwowa folia najwyższej jakości o grubości dwudziestu pięciu mikronów.
I saw him kiss somebody else, though he said I'm the
Posiada dwunastomiesięczną gwarancję stabilizacji U V.
couldn't fight those pretty lies as long as he would stay with me.
Produkcja i konserwacja sianokiszonki za pomocą naszej folii to czysta przyjemność. Mamy nadzieję, że zechcecie jej używać w swoim gospodarstwie i będziecie, i będzie nam bardzo miło, jeśli wywoła pozytywne wrażenie, ponieważ zadowolenie klientów to nasz priorytet.
He was living for the dark, bought me roses and took my heart.
Z pozdrowieniami, załoga firmy Starpack Spółka z o o.
He was living for the stars, such a poet in the way he talked.
Dziękujemy.